Dzień dobry. Wczoraj wróciłem do domu trochę później, bo jeszcze spotykałem się z moim kolegą, niesamowitym przedsiębiorcą Sebastianem Strzelakiem i byłem w domu późno, przed 12. Jeszcze trochę posiedziałem, było po 12. A w tej chwili 6:54 i kończę pisać artykuł na chmurowisko. Jeszcze tylko grafika. Dobrze jest zrobić trochę pracy, zanim jeszcze rodzina wstanie. Wtedy nawet jak już nic nie zrobisz do końca dnia, to i tak zrobiłeś dużo. Bo cokolwiek. Chyba. Dzień dobry pani. A kto mi zabrał portfel? Kto zabrał portfel? Nie ty. Ula na przykład zawsze mnie ubiera. Gdy wychodzę pobiegać albo wychodzę do pracy, Ula musi pomóc mi się ubrać. Piękny jak królewicz. Tak więc dzisiaj kamery ze sobą nie biorę, bo zimno. Za chwilę wracam. Więc bieg zakończony i dzisiaj jest jeden z ulubionych dni moich, czyli sobota. Rodzina, trochę sportu, trochę pracy, trochę znajomych. Idealne połączenie. Jestem już w miarę na bieżąco z podcastami. Zostały mi tylko 3, ale dziś się znów przełączyłem na książki i kontynuuję książkę You Are Not So Smart. Ekstremalnie ciekawa książka. Zrobię o niej parę zdań w jutrzejszym wpisie na blogu 3poziom.pl. Co nie, Ula? You are not so smart. A kogo my tu mamy? Hej! Dzisiaj będzie dużo kawy. Teraz mam 3 godziny i w tych 3 godzinach będę robił parę rzeczy. Po pierwsze ogarniam sprawę Patronite, czyli już wysłałem maile do wszystkich patronów, prawie wszystkich. Więc wysłałem już maile do 67 patronów, a w tej chwili mamy ich 70. I z tego udało mi się nawiązać komunikację z 39, czyli patroni mi odpisali, a ja zacząłem z nimi wymieniać zdania i bardzo dużo ciekawych historii. Natomiast drugą rzeczą bardziej ciekawą, którą dzisiaj mam zaplanowaną do zrobienia, to jest złożenie oferty na napisanie artykułu na moją stronę o treningach, która jeszcze jest tajnym projektem. Natomiast założę konto na Upwork, miałem kiedyś, ale już mi stare konto nie działa i poszukam dobrych, podobnych ofert o pisanie artykułów i napiszę własny i zobaczymy. Dawniej pisali ludzie z Pakistanu, Z Indii, z Filipin. Filipiny są the best. Przynajmniej były. Zobaczymy, jak jest teraz. Tak więc zdrówko, widzimy się za chwilę. Tak więc maile już napisane i właśnie zarejestrowałem się na aplikacji Upwork. To jest miejsce, gdzie można pracować jako freelancer, ale też to jest miejsce, gdzie można zlecać zadania do zrobienia innym freelancerom. I teraz zacząłem od zadania bardzo prostego, czyli poszukuję jednej osoby, która mi napisze artykuł. Artykuł wygląda mniej więcej w taki sposób i to jest praca do wykonania. I opublikuję to. I w tej chwili to jest one time project, czyli będę chciał, żeby ktoś napisał jeden taki artykuł i będę to testował wśród wielu osób, aż trafię na idealnego kandydata. I założyłem bardzo mały budżet, czyli minimalny, $5. Jeżeli nikt się nie zgłosi przez określony okres czasu, to zwiększę to do 6, 7, 8, 9, 10, aż w końcu któregoś dnia znajdę osobę, która będzie w stanie pisać mi artykuły. I wymagam, żeby język angielski był na dobrym poziomie, aby te artykuły były czytelne po angielsku. Plus dodałem takie pytanie zabezpieczające, aby ktoś, kto aplikuje po tę pracę, podał 2-3 linki treningów online, abym wiedział, że ta osoba w ogóle rozumie, co to jest trening online, bo tutaj się zdarzają czasami różne osoby. Więc to jest pierwszy mój test i post job. I będę Cię informował, jak idzie. Celem jest właśnie napisanie kilku artykułów do mojego projektu a propos treningów online, które wypuszczam na rynek amerykański. Dość dobrze się to przyjmuje w Google, więc zobaczymy, jakie będą wyniki. Ale ogólnie mam w 85% pozytywne wspomnienia a propos Upwork i zadań, które tam zlecałem dawno, dawno temu. Piękne czasy. I jestem już bardzo blisko mojej ulubionej kawiarni w Polsce. Moja ulubiona kawiarnia w Polsce. Numer 2 jest w Białymstoku, numer 1 jest już za chwilę. I to jest niesamowita kawiarnia. Ludzie z niesamowitą pasją, które robią tę kawę. I raz była taka fajna sytuacja, gdzie przyszła pani i powiedziała: ty chłopczyku, ty mi daj tutaj bezkofeinowo kaweczkę. A chłopczyk powiedział: proszę pani, my tutaj kawę podajemy, nie produkty kawopodobne. I tak się skończyła historia. Nie zmienia to faktu, że pan był bardzo miły, a kawa jest tam najlepsza. A to miejsce znajduje się tutaj i nazywa się Filtry Cafe. Cudownie.
A oto i mój gość.
O, będę znowu na YouTubach.
Kamil Brzeziński i spółka. Jedyny niepowtarzalny. Będę trzymał kamerę tak długo, aż będzie to niewygodne dla ciebie. Więc jesteśmy już parę godzin później, dużo godzin później i matko i córko, kogo my tu spotkaliśmy? Słynny Radek Budnicki. Lepiej teraz. Szał ciał. No właśnie. Więc jak zwykle ze spotkania, które miało trwać 15 minut, wyszło półtora godziny. Niestety z tym człowiekiem się nie da inaczej.
Z tym człowiekiem nie da się. Hej.
Ciao.
Cześć. Hej.
Tak więc. Dzień się powoli kończy. Z Radkiem mamy parę planów na najbliższe miesiące, lata. Ciekawych rzeczy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast jutro żadnych spotkań. Czas z rodziną. Najlepsza niedziela. Jak zawsze. Do zobaczenia jutro.